Teraz to przędzenie, teraz już są te przędzalnie już takie na większą skalę. A dawniej w każdym domu prawie, co drugi dom to były krosna.
No ale wróciłby pan do tych krosien?
Proszę?
Czy do tych krosien by pan wrócił?
Czy bym wrócił?
No.
No wie pani, pewnie, że z tego się dużo ludzi dawniej
Chce pan się w krasie nauczyć?
Kiedyś właśnie to też jak dzieckiem bardzo.
utrzymywali, bo przecież to było trochę zarobkowe.
Nie, czekam na mnie, miała przyjść taka Szopińska.
Aha. Ona teraz współpracuje z.
Tak, ona u nas teraz kulturę robi takie właśnie rzeczy. Wernisaż, takie.